Teraz o jeszcze lepszych miastach, o miastach przyszłości. To nie jest nowy temat, dlatego że najważniejsze jest, aby te miasta się rozwijały. Aby tak mogło być, to młodzi ludzie w tych miastach muszą zostać. Żeby zostali, muszą mieć atrakcyjną ofertę nauki, ale kiedy tę naukę skończą, to w dalszym ciągu chodzi o to, żeby w tych miastach zostali, czyli żeby znaleźli po tej nauce doskonałą pracę. Dlatego o takim trudnym wciąż, jak się okazuje, trójkącie biznes, nauka i praca. Teraz będziemy rozmawiać, a tę dyskusję zaproponuje Państwu Łukasz Korycki i jego goście.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Korycki, Puls Biznesu. Bardzo mi miło, że mimo już późniejszej pory, drugi dzień Impaktu, Państwo są tu z nami. Trudny trójkąt czy nie trudny, jak słyszeli Państwo w tym zapowiedzi, za chwilę się, za chwilę się dowiemy. Miasta przyszłości, jak ułożyć relacje biznes, nauka, samorząd, by osiągnąć synergię. A ja nie przedłużając, zapraszam na scenę moich znakomitych gości. Pani Anna Grabowska, wiceprezes Grupy Żabka. O brawa bardzo proszę. Michał Grzybkowski, założyciel Beyond. Jacek Jaśkowiak, prezydent miasta Poznań. Myślę, że w Poznaniu nie trzeba przedstawiać. Kolejna postać też znana w Poznaniu, Piotr Voelkel, przedsiębiorca, założyciel School of Form, kiedyś grupa Meble Vox. Możemy zaczynać. No właśnie, miasta przyszłości, jak ułożyć relacje biznes, nauka, samorząd. Współpraca między przedsiębiorcami, ośrodkami naukowymi to klucz do tworzenia tak zwanych miast przyszłości. Jakie cechy powinno posiadać miasto przyszłości, na jakie rozwiązania trzeba stawiać. Na przykładzie no, przede wszystkim Poznania, skoro jesteśmy tu w takiej grupie. Jakie są najpilniejsze potrzeby i o tym, jak rozmawiać z urzędnikami, z, z administracją. Panie prezydencie, jakie cechy powinno posiadać miasto przyszłości zdaniem pana? Jak pan sobie wyobraża Poznań? Rozumiem, że jesteśmy w trakcie ewolucji, budowy takiego miasta. Na jakim etapie jesteśmy, co przed nami?
Po pierwsze, my pokazujemy, że już dzisiaj jesteśmy miastem przyszłości, bo Impact tak naprawdę, proszę Państwa, to jest wspólne dzieło również tych przedsiębiorców, takich jak Żabka, takich jak Beyond, takich jak właśnie grupa Piotra, które razem z Poznaniem i z województwem sfinansowały ten Impact. To tutaj możemy tak naprawdę o tym rozmawiać, możemy się czegoś dowiedzieć, możemy ściągnąć wybitnych przedstawicieli polityki czy też biznesu i nauki do Poznania. I miasto przyszłości to takie, które potrafi elastycznie reagować. Świat się zawsze zmieniał, teraz się zmienia dosyć szybko. Jeżeli mówimy o neutralności klimatycznej, no to przy prostej matematyce jedno drzewo pochłania rocznie dwadzieścia dwa kilogramy C O dwa. Mamy tych drzew w Poznaniu dwa miliony. Załóżmy, że doprowadzimy, że będziemy mieli dwa i pół miliona. No i prosta sprawa, na ogrzewanie również przeznaczymy ileś energii. Do tego dochodzi transport, więc prosta recepta, jeżeli chcemy mówić o przyszłości, korzystajmy z nauki, korzystajmy z propozycji przedstawianych przez wybitnych urbanistów, takich jak Carlos Moreno, czyli miasto piętnastominutowe. No i tak zmieniajmy miasto, tak reagujmy, żebyśmy w tym zakresie przy współpracy i współdziałaniu, tak jak to robimy teraz z biznesem, z nauką, byśmy wdrażali takie rozwiązania, które będą potem dawać efekt komfortu życia dla mieszkańców. Mamy najniższe bezrobocie w Polsce i w Europie, jeden przecinek jeden procent. No i w tych warunkach radzimy sobie jeszcze ze ściąganiem nowych inwestorów. Także róbmy swoje, korzystajmy z nauki. No u nas oświecenie się nie przyjęło w kraju tak mocno kiedyś, no ale możemy to nadrobić.
Neutralność klimatyczna, energetyka, to co się tutaj przewinęło w pierwszej kolejności. Zdaniem państwa, jakie cechy jeszcze powinno mieć takie miasto, panie Piotrze?
No ja bym bardzo chciał, żeby Poznań był miastem designu i projektowania i w tym celu wykonaliśmy wspólnie kilka ruchów. <clears throat> Niestety School of Form, która była przejawem tego sposobu myślenia, pojechała do Warszawy, bo stolica okazała się lepszym podłożem do kształcenia projektantów przyszłych, ale jest Concordia Design, którą uruchomiła moja córka <clears throat> i robimy wiele, żeby nasz biznes przeszedł ze świata podwykonawców do świata projektantów, do świata, w którym mamy własne produkty, które są unikalne i wyjątkowe, a w dodatku potrafimy je sprzedawać pod własną marką, a nie tylko dostarczać do różnych sieci handlowych na świecie. Gdzieś w tle jest duma z takich firm jak Żabka choćby, która w Poznaniu pokazała, że można też prowadzić globalne interesy z Poznania, nie trzeba koniecznie uciekać do Warszawy jak School of Form. Także to przejaw tego, co w Poznaniu cenię. Udało mi się też zbudować w Poznaniu budynek Bałtyk, który uważam, że stał się symbolem nowego miasta, nowoczesnego miasta, też miasta z ambicjami, które sięgają dalej niż najbliższy sąsiad. No i to takie próby. Ja myślę, że będzie jeszcze okazja omówienia o innych rzeczach, które bardzo wysoko cenię w Poznaniu. To, to jest obszar sztuki, ale zostawmy to na inne pytanie.
Dobrze, obszar sztuki, Żabka trochę wywołana do odpowiedzi, po, po, tutaj przykład bardzo pozytywny, co Żabka robi w Poznaniu, no to posłuchajmy, jak zdaniem waszym zdaniem przyczyniacie się do budowy miasta przyszłości w Poznaniu?
Dziękuję bardzo. Według nas miasto przyszłości to miasto przedsiębiorcze i miasto, które inspiruje i zachęca do innowacji. I Żabka pewnie jest takim przykładem. Mamy bardzo dużo firm w Poznaniu, które tą przedsiębiorczość krzewią, a taki przykład fajnej innowacji i pokazywania tego, że można, no to jest zarówno sklep autonomiczny, który pierwszy otworzyliśmy w Poznaniu na targach, jak i EcoSmart Żabka, czyli taki sklep, gdzie rozwiązania ekologiczne z technologicznymi się spotykają. Myślę, że to też w ogóle fajny przykład taki edukacyjny, bo tam, że tak powiem, bardzo dużo elementów jest dla młodzieży, którzy mogą przyjść, zobaczyć fantastyczną ścianę zbudowaną z perowskitów. To jest, no, to jest tak, to jest nowa technologia, polska naukowczyni, która, że tak powiem, tą technologię komercjalizuje, my dajemy szansę zaistnieć.
Cudownie, że się dzisiaj widzimy.
Ściana zielona, panie prezydencie, tak żeby budynek mógł dobrze oddychać, sklep przyszłości, który jest zaopatrywany całą zieloną energią i tak dalej, i tak dalej. Także przedsiębiorczość i innowacje.
Panie Michale, z pańskiego punktu widzenia innowacyjny Poznań to jaki?
Przede wszystkim jest to miasto, które nie przeszkadza przedsiębiorcom, bo to jest dosyć ważne. A już wracając do, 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 do Poznania jako miasta, to przez osiemnaście ostatnich lat budowałem firmę Beyond kropka p l, która spowodowała taką zmianę całej teleinformatycznej mapy Polski i przeniesienie ciężaru przetwarzania danych i, i, i stworzenie nowego węzła tak naprawdę transmisyjnego w skali kraju w Polsce Zachodniej, co ma ogromny wpływ na coś, co nazywam sobie w głowie taką poznańską Doliną Krzemową, bo jak się przyjrzymy firmom innowacyjnym, zaczynając od Allegro i, i firmom software'owym, które tu działają i, i, i wszelkim firmom teleinformatycznym, to, to myślę, że naprawdę możemy się pochwalić rewelacyjnym ekosystemem, który z każdą, z każdym dniem się wysyca, pojawiają się nowe kompetencje i sytuacje, w których na europejskich konferencjach czy konkursach, na przykład na Malcie, najlepsze startupy z branży blockchain co roku to są startupy z Poznania, to są, to są piękne rzeczy, ale mamy po prostu dobre środowisko, które, które w I T potrafi pracować i, i mierzyć się z największymi w skali świata wyzwaniami.
A jaka synergia, czyli jakie korzyści obie ze stron odnoszą dzięki tej współpracy, jaki wpływ na lokalne społeczności można mieć, budując to miasto przyszłości, Pani Anno?
Ja pociągnę temat tego EcoSmart sklepu, bo to jest taki fantastyczny przykład współpracy z miastem. Chcieliśmy mieć sklepu, sklep taki nowoczesny w centrum miasta, objęty ochroną konserwatorską. Udało nam się dzięki otwartości dogadać z miejskim konserwatorem zabytków. Udało nam się z Urzędem Miasta porozumieć, żeby zbudować takie miejsce, no sklep jak sklep. Ale to jest sklep nietypowy, który po prostu zaprasza młodzież, zaprasza nie wiem, studentów, którzy mogą na własne oczy przekonać się, jak wygląda lampa wydrukowana na drukarce trzy D, <laughs> jak wygląda izolacja lodówki zaizolowana matami konopnymi, a nie styropianem, jak wyglądają cenówki, które są elektroniczne, ale bez baterii, które sobie pobierają energię ze świata, ze światła sztucznego. Myślę, że z naszego punktu widzenia korzyści to testujemy technologie, które są dzisiaj na etapie bardzo początkowym. Testujemy je, czy można je kiedyś skomercjalizować i zeskalować do tysięcy sklepów. Z drugiej strony dajemy szansę franczyzobiorcom, małym przedsiębiorcom dotknięcia czegoś, czego nie byliby w stanie, że tak powiem, sfinansować. Myślę, że miasto ma ogromne korzyści w sensie promocji, bo o EcoSmart Żabce pisało kilkanaście, że tak powiem, w kilkunastu językach, od Stanów Zjednoczonych przez Niemcy i ciągle, że to w Poznaniu, że w Poznaniu, że w Poznaniu. No i myślę, że zarówno nauka, jak i startupy, które mogą się z nami realizować, to ciągną z tego korzyści.
Jakie korzyści, panie prezydencie, jeszcze poza tymi wizerunkowymi pan widzi we współpracy z biznesem i z nauką?
No, przede wszystkim biznes organizuje pracę innych osób, w związku z tym ta współpraca miasta i biznesu przekłada się potem na lepsze funkcjonowanie dla wszystkich. Są możliwe rozwiązania na przykład w zakresie chociażby w tej chwili zmian w handlu. Te firmy kurierskie, te paczkomaty, które w tej chwili powstają, te zmiany w układzie no, likwidacji centrów handlowych. Można wtedy z biznesem razem pewne rzeczy poukładać, jakby poukładać to miasto pod zmianę potrzeb mieszkańców i zmianę pewnych przyzwyczajeń. To jest też rola samorządu, żebyśmy słuchali biznesu, żebyśmy też słuchali nauki i żeby te zmiany, które się dzieją dosyć szybko w różnych obszarach handlu, finansów, żebyśmy dopasowywali miasto i żeby to miasto było jak najbardziej zgodne z potrzebami zmieniających się, zmieniającymi się potrzebami mieszkańców.
To jakie potrzeby jeszcze są zdaniem państwa przed Poznaniem? No bo mówiliśmy tutaj właśnie, głównie tu się ta ekologia, transport przewija. Czy coś jeszcze, panie Michale?
Ja posłużę się takim przykładem, kiedy projektowaliśmy drugą serwerownię Beyond kropka p l, która znajduje się teraz w, w rejonie Franowo, to zostałem zaproszony przez firmę Intel do obejrzenia kilku innych serwerowni w Stanach jako, jako pewnego wzorca. I miałem przyjemność w dwa tysiące czternastym roku zwiedzać serwerownię Facebooka w Prineville w Oregonie. I tam pojawiły się takie nowe rozwiązania chłodnicze. Jak wiemy, już w tej chwili serwerownie zużywają około trzech procent światowego prądu. To jest segment, który jest bardzo energochłonny, bo komputery pobierają prąd i produkują ciepło. I tu trzeba zrobić to jak najbardziej efektywnie. I okazało się, że w tym Prineville w Oregonie jest taki system właściwie wentylowania serwerowni, który zużywa bardzo mało, bardzo mało energii, nie ma urządzeń chłodniczych, tylko jakby jest ona w pewien sposób przewiewana. I dzięki um, ustawodawstwu Baracka Obamy, bo to akurat on wtedy obejmował urząd, y, Stany Zjednoczone wydały taki, nie wiem, dekret, rozporządzenie, że wszystkie publiczne dane muszą być dostępne dla obywateli. I dzięki temu zapytaliśmy lotnisko znajdujące się w pobliżu serwerowni Facebooka, mówi, proszę o wszystkie profile temperaturowe, jakie są. Potem zapytaliśmy poznańską Ławicę i okazało się, że Poznań ma jeszcze lepsze profile temperaturowe niż ten Prineville w Oregonie, który się tam znajduje chyba na tysiąc pięćset metrów nad poziomem morza. I moim postulatem do pana prezydenta i wszystkich struktur jest to, ażeby w jakimś jednym scentralizowanym miejscu udostępnić wszystkie dane, jakie ma miasto. I to mogą być różne dane. Dane o zużyciu e, paliwa w karetkach, dane o tym, które drzwi w autobusie, o której godzinie się otwierają i tak dalej, i tak dalej. Te być może nieużyteczne dane powodują, że ekosystem startupów, który powstaje w mieście, może wyjść z niesamowitymi innowacjami, więc pomyślmy o tym, jak wiele danych jeszcze jest w mieście, które można oddać, że tak powiem, biznesowi po to, żeby zbudować wokół tego wartość.
Skoro już się zaczęły postulaty do pana prezydenta, to przejdę do kolejnego pytania a propos współpracy, jak ona wygląda, co zdaniem państwa należałoby usprawnić, bo pewnie nigdy nie jest tak, że w stu procentach wszystko działa, yy, działa super. Panie Piotrze, jak ta współpraca wygląda, jakby pan ją widział? Czy jest niemal idealna?
Ja sobie pozwolę na to pytanie odpowiedzieć za dwie minuty. Wcześniej chciałem nawiązać do tego ekosystemu, o którym tu była mowa i to jest bardzo ważna część naszych wspólnych, myślę, rozważań i powinniśmy na to szczególnie zwracać uwagę. Z jednej strony ten ekosystem powstaje między innymi dlatego, że jest Kolegium Da Vinci, które kształci informatyków, projektantów gier komputerowych, ale też ludzi, którzy umieją kreatywnie zarządzać i grafików. <clears throat> Obok tego powstało na, w Poznaniu na wylocie w kierunku Wrocławia E N Studio. To jest takie małe Hollywood dla wszystkich, którzy zajmują się sztuką wirtualną, muzyką, nagraniami muzyki, filmów, animacją i tak dalej. To jest naprawdę najnowocześniejsze tego typu rozwiązanie w Europie. Duże unijne pieniądze w to zaangażowane. Mówię o tym dlatego, że to jest dla was, <clears throat> dla waszych firm, dla różnych branż, które potrzebują tego typu zaplecza.
Z innej perspektywy na Bukowskiej z kolei jest Lab sto pięćdziesiąt, miejsce, gdzie można modelować w różnych technologiach wszystkie prototypy, więc też potencjał do tworzenia własnych produktów i testowania tego. Także ta infrastruktura ma też duże związki z edukacją, bo ten e-studio, E N Studio jest między innymi inwestycją uczelni Collegium Da Vinci. No, przechodząc do tego, co by mogło być lepsze, to my jesteśmy niestety w dosyć skomplikowanej sytuacji, bo z jednej strony mój pogląd jest taki, że to nasza biznesu praca, czyli Żabka i tak dalej, ta praca daje pieniądze, które potem urząd może wydawać na różne cele. I sytuacja jest o tyle trudna, że niby o tym wszyscy wiemy, że to z podatków te pieniądze urząd potem, ale na, jak idziemy do urzędu z kolei, to się spotykamy z takim nastawieniem, że jakbyśmy prosili ich o ich pieniądze. I tu za każdym razem opowiadam taką anegdotę, że <clears throat> kaloryfer często mówi, że to on grzeje. Zapomina, że w piwnicy jest piec, który to ciepło musi przedtem wyprodukować, więc bym tak namawiał, żeby w urzędzie krzewić przekonanie, że jak przychodzi biznesmen, to to nie jest wróg. Natomiast w urzędach często, nie tylko w Poznaniu, ale to dotyczy też całej Polski, bo robię takie inwestycje w innych miastach, bardzo często jest takie przekonanie, że urzędnik jest tym wyższej rangi, tym bardziej ceniony, im większy próg wybuduje w sytuacji, kiedy ja o coś poproszę. I są tacy specjaliści, którzy z nieistniejącego problemu potrafią zrobić naprawdę barykadę nie do przejścia, więc z innej perspektywy jeszcze jest tak, że my się z prezydentem znamy, jesteśmy po imieniu i tak dalej, ale skutek jest taki, że ja go nie mogę o nic poprosić, bo to po pierwsze nie wypada, a po drugie, jakbym go poprosił, to on mi powie, pamiętaj, że wszystko, co mówimy, jest nagrywane i, i za chwilę pójdziemy razem siedzieć.
Za chwilę schodzimy w kuluary.
Także w sumie to jakby, natomiast jak mam prośbę do tej drugiej strony naszej sceny politycznej, to oni oczywiście nie pomagają mi również, ponieważ uważają, że pomagać należy tylko sobie, więc jakby nie ma klimatu dla takich jak my trochę.
Dziękuję bardzo, panie Piotrze. Panie prezydencie, zanim zapytam, czy pan jakieś rozmowy wychowawcze z tymi kaloryferami planuje, jeszcze pani Anno, proszę bardzo o postulaty.
No, nie postulat, tylko odpowiadam trochę na pytanie, czego moglibyśmy więcej zrobić lepiej, tak? Myślę, że no Impact jest fantastyczną platformą do rozmowy, do takiej zacieśnienia współpracy na linii miasto, nauka, biznes i tego pewnie jest za mało na co dzień, bo mamy bardzo dużo przykładów liniowej współpracy, biznes, miasto, biznes, nauka. Natomiast nie mamy takiej trójstronnej, stałej współpracy, bym powiedziała. I jak tutaj słuchałam o danych, to gdybyśmy wiedzieli, Gdzie ci rowerzyści jeżdżą w Poznaniu, a ścieżek jest bardzo dużo, no to Żabka mogłaby postawić we właściwych miejscach stację naprawy rowerów.
Mamy liczniki.
No dobrze, ale to podzielmy się tym, tak? No właśnie, mamy licznik, mamy obsługę danych, my chcemy postawić stacje rowerowe i byśmy je postawili we właściwym miejscu, bo dzisiaj my dysponujemy danymi, gdzie klienci przychodzą na piechotę, tak? A chciałabym wiedzieć, gdzie podjeżdżają rowerami.
Dobrze, panie prezydencie, czas dobiega końca, bo to jest krótko, więc proszę o odniesienie się po pierwsze a propos tej administracji, no i
No, ta, ta struktura budżetu jest trochę inna. To nie przedsiębiorcy płacą podatki, których miasto funkcjonuje, bo to głównie przychody z P I T u, czyli my mamy od tych osób, które dobrze zarabiają, od pracowników.
Gdzieś muszą pracować.
I w tym momencie oczywiście organizując pracę, przedsiębiorstwa bardzo tutaj mają duże, duże znaczenie. Ale czasami są te interesy rozbieżne i oczywiście trzeba siąść do stołu i szukać kompromisów i szukać dobrych rozwiązań, bo to nie zawsze to, co jest dobre dla przedsiębiorcy, będzie dobre dla miasta. Tak? To, to nie zawsze jest tak, że jak zabudujemy wszystko i zrobimy tak naprawdę coś, czego by sobie życzył deweloper, to to będzie coś, co będzie służyło miastu. Trzeba zawsze szukać kompromisów. I w tym zakresie my się dogadujemy, nawet tutaj z Piotrem, z Żabką też i z innymi przedsiębiorcami. Staramy się reagować i uważam, że zawsze coś można zrobić lepiej, zawsze można starać się jeszcze więcej. W związku z tym to też nie jest tak, że taki urzędnik to jest osoba, która tylko szuka przeszkód i która chce utruć życie wszystkim przedsiębiorcom i tak dalej. To są też osoby, które często mocno pracują, a w zakresie tych służb trzyliterowych różnych, no ja mam doświadczenia uczestniczące, właśnie skończyło się po kilku latach śledztwo, ale dzięki tym decyzjom, które podjęliśmy, mamy nowy rynek. Tam właśnie jest Allegro, tam jest właśnie Żabka. To były, to była inwestycja, którą chciał zblokować jeden z deweloperów, bo, bo po co mieć konkurencję. Tam jest sto tysięcy metrów kwadratowych, trzy miliony podatku od nieruchomości i piękna architektura zaprojektowana przez super architektów. No i też właśnie takie firmy jak Allegro, jak Franklin Templeton i tak dalej, one potrzebowały nowoczesnych powierzchni biurowych. Róbmy swoje, rozmawiajmy, szukajmy dialogu, ale też nie bójmy się tak naprawdę rozwiązywać problemów i, i, i pokazujmy, że Poznań potrafi się. Potrafimy dogadywać nawet z tym rządem, tak? Mamy szpital, który jest kompromisem, myśmy dali nieruchomość, uniwersytet to buduje, a Morawiecki przeznaczył na to pięćset czterdzieści milionów.
dziękuję.
Da się. Wiedziałem, że prezydent jest bokserem i dlatego wywołałem go na ring, więc cieszę się, że to przyniosło efekt.
Bardzo dziękuję. Moglibyśmy tak dużo dłużej. Prawie zmieściliśmy się w czasie, ale już jesteśmy po czasie. Bardzo dziękuję moim gościom. Proszę o brawa i reszta w kuluarach.
Dziękuję.